Panie premierze, ja też słyszałem o tych badaniach, ale utwierdziłem się, że plotki były prawdziwe, kiedy przeczytałem o nich dzisiaj w Gazecie Wyborczej też. Podobno zamówiliście wewnętrzne badania i z nich wynikało, że gdybyście samodzielnie szli do wyborów jako SLD, to mielibyście szansę na 5, a może 7%. Jeżeli pójdziecie jako koalicja, to teraz macie 3,5 z nadzieją na 10. Pan tak wczytał się w te badania?
Zamówiliśmy badania w TNS i w IBRIS. I o ile dobrze pamiętam, TNS podał nam, że sami mamy 5% jako SLD, a koalicja 4%. A w Ibrisie było dokładnie odwrotnie. SLD 4%, a koalicja aż 9%. Ale obydwie te sondażownie z góry się zastrzegły, że w polskiej polityce po wyborach prezydenckich jest niezwykły okres niepewności i chaosu i nic nie jest pewne. Można tylko przeczuwać, można kreślić jakieś hipotezy, ale trudno ustalić rzeczywiste trendy i to się dopiero okaże, jak jest naprawdę.
No to mówiąc językiem Madeleine Albright, byłej szefowej amerykańskiej dyplomacji, pan miał naprawdę cojones, że się pan zdecydował na tę koalicję, bo sporo pan ryzykuje.
No, dziękuję panu <laughs> bardzo, ale to nie tylko ja oczywiście, dlatego że podjęliśmy decyzję na posiedzeniu Rady Krajowej i to zdecydowaną większością głosów, ale rzeczywiście ryzykujemy, bo jest duże przekonanie, że startując jako SLD, my byśmy jakoś przez tą barierę 5% przeszli. Natomiast występ...
Ale ma pan takie przekonanie, że te wybory to trochę jest życie albo śmierć, że one są przełomowe, że może tak być, że Lewica po raz pierwszy po 89 roku nie znajdzie się w Sejmie. Czy podobne ryzyko przeczuwa pan wcześniej?
No nie zakładam takiej możliwości.